Udało się. Po wielu dniach ciężkiej wędrówki wreszcie przekraczam przełęcz Thorong La Pass. Pozostaje mi jeszcze kilkugodzinne zejście do tybetańskiej wioski Muktinath. Cała twarz mi zdrętwiała. Już mi lepiej. Było naprawdę, naprawdę źle. Cały czas jest źle. Ciągle chce mi się żygać, czuję takie drgawki, jadłowstręt. Ale jak się schodzi, to jest dobrze. Ale kolana bolą. A tu jest tysiąc siedemset metrów zejścia. Sam lód w butelce. Nie wiem, którą godzinę schodzimy, ale <laughs> to się nie kończy. To zejście jest okropne. Tak mi już nogi bolą po tym, szczególnie paznokcie. O, a tu końca nie widać. Tak schodzimy, schodzimy. Niby było wiadomo, że pięć kilometrów się schodzi tak w linii prostej, ale kurde, myślałem, że to szybciej zleci. A ja ciągle czuję chorobę wysokościową. Nie wierzyłem. Nie wierzyłem, że się uda. Rano, jak się obudziłem, to dostałem takiego ataku takich drgawek. No i potem wymiotowałem. Pomyślałem sobie, że dobra, spróbuję. Zrobię tak trzydzieści do pięćdziesięciu procent trasy, tak dla aklimatyzacji. Wrócę się, jutro rano zaatakuję. No ale wyszło za pierwszym razem. <laughs> Ale mam teraz spacerek w pełni zasłużony. No bo po tylu dniach takiej kurde wędrówki ta wysokość robi swoje. Jest tak wykańczająca. Tak po prostu wypruwa człowieka z sił. A w nocy mi się okropnie spało. Byłem naładowany tyloma ubraniami, że miałem takie ataki klaustrofobii. Także idę teraz do Muktinath. Tam sobie zrobię dzień przerwy. Trochę pozwiedzam, bo to jest bardzo, bardzo ciekawa wioska. Pranie zrobię i ogólnie się ogarnę. Bardzo, bardzo chciałbym się napić piwa. Aż ciężko zliczyć te mosty, które przeszedłem. <laughs> Ale ten już w ogóle nie robi wrażenia. Jakie słodziutkie kuski. Kurczę. Przepraszam Państwa. Ja sobie przejdę. Nie, nie, nie.
Po kilku godzinach schodzenia z przełęczy Thorong docieram do Doliny Mustangu, która rozciąga się od północnego Nepalu aż po płaskowyż tybetański.
Dolina Mustangu była całkowicie odizolowana od świata do dziewięćdziesiątego drugiego roku. Aktualnie wjazd jest możliwy, jednak tylko pod licznymi restrykcjami. Wioska, w której się zatrzymuję, nosi nazwę Muktinath. Znajduje się tutaj jedna z najwyżej położonych oraz najstarszych świątyń hinduskich. Podobnych miejsc kultu do tego na świecie jest jedynie siedem, głównie na terenie Indii. Zwane one są Swayam Vyakt Kshetras. Świątynia dedykowana jest Lordowi Wisznu. Pielgrzymi odwiedzający świątynię najpierw przebiegają pod stu ośmioma rynnami z podobizną byka. Nazywają się one Muktidara. Pielgrzymi po obmyciu się świętą wodą mogą wziąć kąpiel w dwóch świętych basenach po drugiej stronie świątyni. Jak wiadomo, większość świątyń w Nepalu jest współdzielona między dwoma religiami, natomiast tutaj ta część buddyjska jest znacznie spokojniejsza.
Ja tutaj zamarzam. A ta woda jest no z gór. Opuszczam dzisiaj Muktinath i kieruję się po prostu w dół. Nie wiem, do jakiej wioski trafię. Prawdopodobnie jakaś taka Jomsom, coś takiego. A stamtąd już sobie potem pójdę do Tatopani. W Tatopani są gorące źródła, co mnie bardzo cieszy. Zieleń. Nareszcie, tak bardzo mi jej brakowało. Kurde, wody nie nabrałem. Nie wiem, czy po drodze coś będzie. Ale tam słońce zachodzi. Niesamowite. Namaste. Namaste. Nic tu nie mogę znaleźć. Niedobrze. Niedobrze. Moon. Proszę bardzo, walki uliczne. Który odpuści? O co poszło? Polubiły mnie. Zaakceptowały.
Oto Nepal, kraj pokoju. W Jomsom udało mi się dorwać lokalnego busa i udałem się nim do miejscowości Tatopani.
Jestem jakieś tysiąc metrów nad poziomem morza i wreszcie jest normalne powietrze. Wreszcie mogę oddychać. O, zamieszanie. Przed chwilą tu małpy szły, to zamiast iść sobie tutaj środkiem, to po poręczy. <laughs> Tego mi brakowało. Odgłos ptaków, małp, zieleń. Taka totalnie dzika dżungla. Nie pomyślałbym, że taka prymitywna czynność jak oddychanie może sprawiać tyle radości. Wydolnościowo jest świetnie, natomiast dopadła mnie no, choroba wysokościowa. Ja się jednak od niej nie uwolnię. Chcę zrobić taki finał Himalajów na takim wzgórzu, to się nazywa Poon Hill. No, to będzie takie zwieńczenie tego wszystkiego. Ale na razie sobie muszę odpocząć, bo nie czuję się najlepiej. Impreza w najlepsze. A ja chory. Godzinka drogi do miejsca docelowego. Sobie zostanę z nowymi kolegami. Zarąbiście tutaj nie ma jako tako restauracji. Po prostu się je u lokalsów. To co mają, to dadzą. <laughs> Płaci się. Ale nie ma menu. Nie ma czegoś takiego. Trzeba liczyć, że to co mają akurat zasmakuje.
You want to play with them?
<laughs>
You want to try?
Kura. Kurde, jak te polskie, tylko takie, nie wiem, na imigracji. Było już tak ładnie. A ja <coughs> nie, nie mam siły na nic. No, w sumie dobrze, że tutaj, a nie <laughs> na górze gdzieś. Bo byłoby przesrane. Ale nie wiem, nie wiem co jest. Nie wiem. Rano było dobrze. trzynaście godzin spałem. Ale czuję się dobrze. No dzieciaki, do szkoły idziemy uczyć się. Ciekawe, jak ta szkoła wygląda. No bo na pewno nie ma klas, tylko jakoś tam te dzieci w różnym wieku tego samego się uczą. Ale ptaki śpiewają.
No, droga prowadzi takim lasem. Praktycznie cały czas. Bardzo dużo schodów jest. Schody, tak myślę, pięćdziesiąt procent trasy. <laughs> Właśnie się odzwyczajam. Odzwyczajam się oddychać buzią, bo na górze nie dało się inaczej. Już mam taki nawyk. No ale tutaj można normalnie nosem. Czwarta trzydzieści. Wspinam się na Poon Hill. Podobno warto. Oczywiście najlepsza pora to wschód słońca. Dobrze, że nie jest tak zimno, bo <laughs> nie wytrzymałbym. Tak jak na Tilicho Lake. Coś pięknego. Wschód słońca w takim miejscu. No, te góry na zachodzie również nabierają kolorów. Coraz bardziej.
Tuż po wschodzie słońca wyruszyłem do miejscowości Tadapani, przemierzając magiczne krajobrazy. Jestem pewny, że pod kątem widoków ten dzień był najlepszy na całej trasie. Dodam jeszcze, że w tle widać Dhaulagiri, czyli jeden z ośmiotysięczników.
Ta trasa z Ghorepani do, do tej miejscowości, do której idę, to na całej trasie jest spadek dwustu metrów. Natomiast teraz cały czas idę pod górkę. Liczyłem na jakiś taki spacerek. Wiadomo, że góra dół, góra dół co chwilę, ale tutaj trzeba pokonać no kawał, kawał góry, żeby tam się dostać. Całkowicie inny klimat tutaj panuje i ludzie też są inni. Widać, że tacy mniej zaawansowani turyści, no bo jednak, żeby obejść Annapurnę, no to tam trzeba jednak mieć skilla. No a tutaj można odczuć taką bardziej rodzinną atmosferę. Jestem ciekaw, co tutaj rośnie, bo dosyć sporo tego. Je, da się pogłaskać. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. No, spocik, niczego sobie. Ale czeka mnie kawał schodzenia teraz. Było pod górkę, teraz z górki. Nie wiem, czy to jest jakiś odłam buddyzmu, hinduizmu, czy to jakaś sekta, ale podoba mi się. No, tutaj są poddani, a tutaj szef.
No i tak z górki. Już nie wiem, chyba godzinę idę. Cały czas schody. No i rzeka. Tutaj nowe znalezisko. Takie rogi. Kurczę, ale ciężkie to jest niesamowicie. Żeby wyprostować rękę, to nie ma szans. Ciekawe kształty ma ten las. Takie drzewa powywijane. Tutaj tak samo. Czuć taką dżunglę. Tam jakaś rzeka płynie. Dalej wodospad. A to wszystko w Himalajach. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale te drzewa, które są tutaj, one rosną tak bokiem, jakby zaraz spaść miały. Tam jest skała jeszcze między nimi. Zeszliśmy na dół tą dolinę, a tu się okazuje, że trzeba tam się wspiąć do góry. A, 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 kurde. Masakra jakaś. Zdecydowanie za dużo przewyższeń na dzisiaj. Ale trzeba iść dalej. I ostatnie dwadzieścia sekund. Trzymamy, trzymamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Dziesiąta rano. O no, to była zła noc. Zaczęło się od tego, że dwóch Polaków mnie zaprosiło na piwo. No a potem już było międzynarodowo. <laughs> No i taki piękny widok mnie dzisiaj wita. Tego ciężkiego poranka. Tutaj mamy Macha Pukchar. Tutaj chyba Annapurna Dakshin. Tutaj ten... Ta, ta, ta góra.
Niebawem kończy się moja przygoda z Himalajami. Jeszcze przez pewien czas będą widoczne, ale trekkingów już nie będzie. Chyba że w innych krajach zobaczymy. Przede mną nowe przygody. Teraz jadę do Pokhary, a potem udaję się na południe do parku Chitwan. To jest po prostu dżungla. Także jeszcze dużo przede mną, ale trekkingów dość. Ta wioska to jest taki labirynt, już tu tyle razy zabłądziłem, a takie tak wyglądają ozna- oznakowania.
Tutaj fartem udało mi się złapać ostatniego busa i chyba przez pięć godzin jechaliśmy takimi serpentynami do miasta.
No i wylądowałem w Pokharze.
Pierwszy dzień w Pokharze. Oczywiście choroba wysokościowa na start. W nocy byłem cały spocony. Głowa mnie bolała. Tabletki wziąłem, no i ruszam coś zjeść. Zostaw mój plecak. O, kurde. Nie odczepi się. Nie żryj tego. Co za wariat. Zarąbisty hotel. A teraz tak sobie idę po obrzeżach Pokhary. No i trzeba przyznać, że jest tutaj naprawdę bardzo uroczo. Domy naprawdę wyglądają schludnie. Nie wiem, czy akurat trafiłem na taką dzielnicę, ale tutaj są takie równorzędne ulice razem z tą. No to chyba wszystko podobnie wygląda. Właśnie się władowałem w Muzeum Gór. To jest chyba jedyna szansa, żeby zobaczyć Yeti. Bo w Himalajach, no to tak, no nie było śladu po nim, nie było. Dzieciaki mają dzień wolny. Wycieczka szkolna. Tutaj są zdjęcia z Himalajów, tutaj zdjęcia z Alp europejskich. Tylko że te zdjęcia zostały zrobione jakieś pięćdziesiąt lat temu, a te są teraz. Dobra, wreszcie znalazłem coś polskiego. Nawet więcej niż bym pomyślał. Jest tu cała tablica napisana po polsku. Szukałem tych Polaków wszędzie, ale nigdzie ich nie było. Dopiero na końcu zostali tak wyróżnieni spośród reszty narodów. No ale pajęczyn tutaj jest. Cały krzak w sieci. Znalazłem po drodze jakąś jaskinię. Nie mam pojęcia, co to jest. Są węże na górze. Czy jakieś kobry. O, kobry. To jest właśnie chyba Shiva. Tu jest więcej tych bóstw hinduskich. No a tam zaraz będę wchodził do jakiejś jaskini. No ten motyw tej kobry, no tutaj wszędzie jest pokazany. Za mną ogólnie jest wodospad, tylko że nie widać go w ogóle, bo jest ciemno. Ale słychać. Bardzo dziwne. Nie, tutaj chyba są jakieś pielgrzymki czy coś. Hello!
Ola! Pokażę, wszyscy turyści siedzą na tym Lakeside. To jest ta strona z jeziorem. No i za bardzo no, nie wychodzą w inne miejsca. No i bardzo dobrze, bo tutaj nic nie ma. Właśnie udaję się w najbardziej turystyczne miejsce. Tutaj w Pokharze. Jest bardzo dużo lokalsów. To niby takie turystyczne, ale oni sami z tego korzystają. I promenada. Ostro wali. No i główna atrakcja, jeziorko. To raczej tutaj Nepalczycy chodzą wieczorkiem na spacer. Dużo knajp dookoła. No nie jest tak drogo nawet. Kurde, walka freestyle'owa to się szykuje. Kamerzysta. No ja drugi. Co ciekawe, nie ma tutaj takich klubów typowych, jak na przykład w Tajlandii. To jest jednak wszystko bardziej takie konserwatywne. A to jest niby koło młyńskie, tylko takie no nie do końca, bo ono strasznie zapieprza. Ja to z hotelu słyszę, jak się ludzie piszczą. Ja teraz w świątyni buddyjskiej, która jest przy moim hotelu, nawalam jakieś bębny. Kurde, z rana, wieczorem. Teraz jest jakaś msza. Kurde, stromo. E, nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Nie mam pojęcia. Na górze jest dosyć duży Budda. Taki złoty. Kolejka jest potężna. Ja się nie spodziewałem tylu ludzi tutaj. Dobra, uciekam stąd. Naprawdę rano oni są tak głośno. Tak są głośno, walą jakimiś bębnami. Nie wiem, co tam jeszcze jest. W ogóle się nie potrafią zachować, w ogóle. Fajne wejście tutaj mają. Takie bardzo strome. Takie, że trzeba sobie zasłużyć, żeby tutaj przyjść.
Himalaje zaliczone, Pokhara również, ale to jeszcze nie jest koniec wrażeń, bo ja właśnie zmierzam w kierunku dżungli.
Head down. If, if more they come to attack us, then we try to get climb tree or get behind the tree. Okay? Bear, bear, bear. Yeah, yeah, one here.
Yeah, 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 I see, I see.
Mother and
Oh shit.